Cześć! Mam na imię Kasia, witam Was na moim kanale Blumen Love. Mam nadzieję, że już niektórzy mnie znają, fajnie by było bynajmniej, ale nie zawsze się ma to, co się chce. Dzisiaj e, troszeczkę z innej beczki. Wiecie już, że mieszkam w Hamburgu, więc i od czasu do czasu pokazuję Wam, e, co tutaj się dzieje, albo też jak tutaj ludzie mieszkają. Dzisiaj bohaterem odcinku będzie pan, emeryt, Niemiec, który zgodził się, żebym mogła nagrać to mieszkanie. Pokrótce powiem Wam, kim jest ten pan. Więc tak, jest, tak jak już wspomniałam, emerytem. Nie chodzi, jeździ na wózku inwalidzkim, mieszka na drugim piętrze w bloku. I co jest właśnie tragedią takiego człowieka, który ma już czas tylko dla siebie, nie pracuje, całe życie przepracował, był kierownikiem w sklepie, w Pennym, tak się nazywa ten sklep. No i cóż, ma wysoką emeryturę, ale niestety tragedia za tragedią. Pierwsza tragedia to taka, że nie może wyjść z domu, ponieważ nie ma podjazdu dla wózków inwalidzkich. No cóż, ale to już znamy, wiemy jak to wygląda. Nie tylko ta jedna osoba ma z tym problem, ale większość, ale mamy Niemcy. Hmm, no właśnie. Gdzie to bogactwo? Przecież mówią, że ten kraj taki rozwinięty, że tutaj mieszkamy nie wiadomo jak i gdzie i nie wiadomo co tutaj dają. A jak się okazuje, prawda jest całkowicie inna. Na drzewach tutaj pieniądze nie rosną. Trzeba zapracować i to naprawdę zapracować. A powiem Wam, jeśli chodzi o emerytury w Niemczech, ciężka sprawa, bo nawet jak pracujesz całe życie i dobrze zarabiasz, to i tak zostaje, dostaniesz marną emeryturkę, która Ci nie starczy na opłacenie mieszkania, wyżywienie, opłacenie rachunków i takie tam. Musisz po prostu startować do takiej instytucji, która Ci będzie opłacała albo dopłacała do mieszkania i do Twojego życia. No, ale ten pan ma dobrą emeryturę, ale tą emeryturą zarządza tak zwany pan Betreuer, który nie jest zbytnio skory do tego, żeby kupować temu panu cokolwiek. Trzyma rękę na pieniądzach i tylko tyle.
E, cały luksus się kończy na koncie. No i tak to wygląda właśnie w Niemczech. Poza tym pan ten posiada flegę. Czy bym powiedziała, że jest tak zadbany? Hmm. Nad tym też bym musiała się grubo zastanowić. Ale sami zobaczycie, ocenicie, jak mieszkają emeryci, Niemcy zaznaczam, rodowici Niemcy w Hamburgu. Zapraszam Was serdecznie na film. Jak widzicie, do mieszkania wchodzę po schodach, nie ma tutaj żadnej windy. Pan jeździ na wózeczku. Jest to jedyny środek lokomocji. Mieszkanie jest nieuprzątnięte. Można powiedzieć, że dawno nie widziało remontu ani malowania, sprzątania chyba raczej też nie. Firany są brudne, okna brudne. Powiem Wam szczerze, że widok jest nieprzyjemny i tak samo zapach również. Przypuszczam, że mało kto chciałby swoją starość spędzić właśnie tak, zamknięty w pomieszczeniu, nie mogąc nic zrobić, być na łasce innych. Wiem również, że boli go to, że ma pieniądze na koncie, ale nie może sam ich spożytkować. Nie widzę tutaj ani dobrobytu, ani jakiegoś bogactwa. Jest po prostu biednie, bardzo skromnie. A wiecie, co mnie najbardziej dobija w tym mieszkaniu? Ta głęboka cisza i nic. Nie ma ani jednego słowa. Po prostu nic. Pustka. A pustka zabija. Zobaczcie, jest tu sypialnia, ale pan śpi na łóżku, tak zwanym flegę łóżku, dla osób, które nie potrafią same chodzić. Wszystko jest obskurne, stare, zdewastowane. Mimo odwiedzin Betroja nie interesuje go, w jakich warunkach mieszka tutaj właściciel. Interesuje go tylko to, ile ma na koncie i ile on będzie mógł z tego skorzystać. Zajrzyjmy do lodówki. Hmm, widzicie coś tu smacznego? Myślę, że to wystarczyło Wam, żeby otworzyły się oczy na to, jak żyją emeryci w Hamburgu, w Niemczech. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować mój kanał i oglądać mój następny odcinek o Hamburgu.